Witam w kolejnym filmie <clears throat> rocznicowym, najprawdopodobniej ostatnim rocznicowym, dlatego że jutro zaczyna się już dłuższe, wolne. Nie wiem, czy jeszcze coś faktycznie w tematyce rocznicowej by się pojawiło, no zobaczymy. W każdym razie, w tym chyba ostatnim rocznicowym, czyli tak kończąc październik, klimat, ideały, jeżeli chodzi o tak ważną kwestię w moim życiu, jaką jest morze. Moją największą pasją zawsze było morze, pływanie, morze całościowo, ze sportu to oczywiście pływanie. Morze zawsze mocno zakodowane w mojej głowie. Wieloletnie poszukiwania ideałów morza w perfumach. I tak naprawdę na rynku jest bardzo dużo do siebie podobnych klimatów morskich. Totalnie nie odpowiada mi klimat morski w mainstreamie, taka morskość, kolońskość, męskawość, nie. Czy coś sensownego w mainstreamie nadmorskim, morskim bym znalazła? Jeżeli tak, to w dawnym. Natomiast kiedyś faktycznie wydaje mi się, że nurt morski był bardziej obecny, ale niekoniecznie w takim wydaniu, jak mi się podoba. Miałam kiedyś morski, nadmorski, już teraz unikat Aqua Woman, chyba tak to się mawia, Rocha. Znam Acqua di Gio. Kiedyś miałam styczność z Davidoff Wave. Jeszcze z takim zapachem właśnie, do którego trochę mam sentyment. Ja bym go sobie chciała odświeżyć, tylko nie do końca pamiętam nazwę. Może ktoś będzie wiedział. Próbuję to namierzyć. Kiedyś dawno temu, kilkanaście lat temu miałam zapach, który miał w nazwie coś z Corail. Corail. I jakiś taki koralowy kolor był w flakonie. Nie mogę tego namierzyć. Wpisuję na fragranticę w różnych miejscach. Nie mogę tego namierzyć, ale może namierzę, bo wydaje mi się, że to by mnie mogło przenieść w czasie. Taki sentyment by tam był. W niszy na pewno zapach, który ja bardzo lubię. Takich zapachów na rynku, a poznawałam przez lata różne zapachy morskie, nadmorskie i tak dalej. Mało które bym uznała za naprawdę warte wyróżnienia. Jest dużo do siebie bardzo podobnych. Acqua di Sal, podobne do... <clears throat> W zbliżonym klimacie jest Aria di Mare il Profumo, które miałam. Acqua di Sal też kiedyś miałam. Jest też taki budżetowy włoski zapach. <clears throat> Też w zbliżonym klimacie. Jest po prostu dużo do siebie podobnych. Więc ja bym wskazała Boż Porusznisze, już trochę słabiej dostępne, ale tam jest niebieskość i tam jest zieloność. Bardzo ciekawy zapach. Żałuję, że nie kupiłam sobie, gdzieś tam jeszcze trochę mam, ale że nie kupiłam na zapas, kiedy były w fajnych cenach. W takim klimacie jest dosyć zapach Ani Bojary, John.
Generalnie wskazywane na skórę męską, ale jest bardzo duże podobieństwo do tego właśnie zapachu, konkretnie tego. Mam też zapach Walk the Sea, Kerosene i powiem szczerze, ten zapach bardzo lubię. Miałam kiedyś dekant, potem skończyło się flakonem, dlatego że to jest taki trochę spacer nad morzem. To jest takie trochę ciało z morza, jest trochę tego powietrza, jest trochę tej soli, a jednocześnie tam jest też lekka kwiatowość wpleciona, ale nie jakoś tam mocno białokwiatowa. I ten zapach ma w sobie dużo niebieskiego koloru, chociaż tutaj po nutach tego jakby nie widać, ale ewidentnie jest charakterystycznym zapachem morskim, nadmorskim. Powiem tak, to pojęcie morski, nadmorski to nie są w ogóle pojęcia tożsame. Czasami zapach jest i morski, i nadmorski, dlatego że pamiętajmy, że morski to generalnie powinna być jakaś woda, wilgoć, sól z tej wody, ciało z morza, tego typu kwestie. Nadmorskość to mogą być roślinność nad morzem, kocanki jakieś nad morzem, jakieś różne w nim lasy nad morzem, więc zupełnie inne klimaty. Propos lasów nadmorskich, dosyć można mieć <clears throat> na uwadze Imaginary Authors Serenade. Także to na pewno. Las nadmorski ja oczywiście sobie też stworzyłam. Stworzyłam wszelkie klimaty nadmorskie, których nie udało mi się niestety przez tyle lat namierzyć. Typu lodowate morze, Amo la Mar. Typu zapach morza nocą, Mar Oscuridad. Typu, przepraszam, typu, gardło mi już trochę wysiada, chociaż już się trochę leczę. Dzisiaj już idę ten receptę zrealizować, dostałam kod. <clears throat> Tak naprawdę zapach też dla miłośników określonej kwestii scenerii nad morzem. Właśnie Marinero Forestal, lasy nadmorskie, Rosas Marineras, dzikie róże nad morzem, także różne klimaty, też różne tak naprawdę wydźwięki i różne też temperatury tego morza. <clears throat> Z takich na rynku dobrze wspominam Santa Eulalia <clears throat> Marinis, dlatego że tam było wiele różnych niuansów. Dlatego, że tam było morze, tam była też roślinność, tam było po prostu wiele różnych niuansów nad morzem. Natomiast generalnie większość zapachów osobiście mnie rozczarowuje, jeżeli chodzi o tematykę morską. Zobaczmy jeszcze raz ten Corail. Może coś źle wpisuję. To znaczy, <clears throat> problem polega w tym, że oni tutaj nie pokazują wszystkich, bo jakby ja wpisuję, dopowiada mi jakąś część, a nie dopowiada mi jeszcze jakichś dalszych z słowem Corail w nazwie.
Niestety. Zobaczmy te Wave, bo to taki zapach z lat, sprzed lat, sprzed lat. Swoją drogą one nie mają za bardzo takich nut niebieskich wodnych, ale była jakaś taka świeżość, taka wilgoć. O, miałam, nawet już nie pamiętałam, chyba faktycznie miałam flakonik. Bo ja już w końcu nie pamiętałam, czy miałam, czy nie miałam. Na pewno wiele razy sprawdzałam w Superfarmie, jak one były tak często dostępne. Na pewno nadmorskość też można wyczuć oczywiście w Womanity tej L. I też warto mieć na uwadze ten zapach. Aqua di Elba. Nie wiem, czy go namierzy. O, i te mam. I to jest budżetowy zapach. Już mniej budżetowy, ale wskazywałam, kiedy był bardzo budżetowy. I to jest naprawdę ładna figowość i roślinność i w ogóle nad morzem. <clears throat> Myślę, że go warto wyróżnić na miniaturce. Myślę, że warto wspomnieć o tym moim trochę sentymencie. Nie wiem, jakbym teraz to odebrała. Warto wspomnieć o tej wielowymiarowej, wieloniuansowej kwestii w Marinis. Już niestety mało znane. Kiedyś były w Mussent Bar. Nadmorskie lasy, które są na rynku, czyli Serenade, Imaginary Authors, Walk the Sea. Poznałam też ten zapach, mam małą ilość od kolegi i on ma dużo z Bosch Rouge. A podejrzewam, że teraz łatwiej dostępny. Też ma niebieskość, też ma zieloność. Właśnie kwestia mchu dębowego jest bardzo istotna. Ja używam w swoich nadmorskich klimatach, bo on sam w sobie jako składnik absolut mchu ma jakieś niuanse soli, więc to w klimacie nadmorskim również jest znaczące. Zresztą jest mój filmik 7 roli mchu. Mech to nie tylko szypry, to nie tylko fougère, to nie tylko lasy, aromatyczność, zielenie, paprocie i tak dalej, ale też właśnie jeszcze zupełnie inne kwestie, też znaczące, jeżeli chodzi o szafran, jeżeli chodzi o mandarynkę. To już w ogóle informacja <laughs> tajna, nie tajna od Bogdana, Parfum Craft, którą naprawdę wykorzystuję i jest bardzo użyteczna. Ale tak jak mówię, też aspekt słony, w ogóle mech potrafi zbudować głębię, ale też aspekt słony, jakiś niuans słony mchu ma kwestię taką znaczącą też, jeżeli chodzi o tworzenie jakiejś też nadmorskości i też takiej roślinności nad morzem, która też jakąś tam słoność sobie może trochę przyciągnąć, pochłonąć w ogóle. Mój zapach Cuerpo de la Mar, uwielbiam. Ciało z morza, skóra z morza. Takie ciało, które wyszło z morza, skóra właśnie po kąpieli w morzu, po pływaniu. Więc ten zapach na pewno też. Tak naprawdę właśnie kwestia morza, lasu, takiego ogrodu z dzieciństwa sentymentalnego, to są dobre motywy, kwestie do poruszenia, aspekty do poruszenia w kwestii takich filmików sentymentalnych, takich rocznicowych. Dlatego, że to są takie moje wieloletnie poszukiwania ideału morza, ideału lasu, zwłaszcza zielonego lasu, giełkowego lasu, prawdy lasu, ale też właśnie takich sentymentalnych ogrodów z dzieciństwa, liście porzeczki, rabarbar, agrest taki realny, malina, liście malin, no to są niesamowite klimaty.
Mamy fajną opinię właśnie Afalan, zresztą mojej koleżanki perfumowej. Ogromna siła rażenia, zielona łodyga, sól algi, pięknie pachnie, pełen Bosfor. 48 godzin, arcydzieło. I właśnie a propos Nishane Bosch Bruges. Dla mnie Walk the Sea nie są podobne do Nishane. No oczywiście no, jakiś tam klimat wspólny jest, ale nie. Hileja poznałam. Ten zapach jakiś tam, powiedzmy, widzę, że morski prawdopodobnie. Miguela Matosa nie poznałam. Aqua di Sal dla mnie są jednak inne. Tak patrzę, co oni tu wskazują, czy któryś zapach, ja bym bardzo... Salary chyba miałam próbkę, ale miałam Oceanie. I to było dosyć rozczarowanie, bo to była taka nadmorskość, której ja nie lubię. I jednak taka męskawa. W ogóle nie mam oznaczenia aktualnego, kiedyś miałam. Nie. <clears throat> Właśnie chyba tutaj dużo zrobiła kwestia lawenda, gałka, wszystko stworzył taki trochę męskawy i takie właśnie, takie ujęcie nadmorskości męskawej, które ja nie lubię. W sensie w moim zapachu Mar Oscuridad też jakby widzę ten zapach, ale to może nocą, trochę też port, nie port. Widzę bardziej na skórę męską, z racji też tam trochę dymu nocą nad morzem. Natomiast to jest zupełnie inny wydźwięk ulokowania czegoś, jakiegoś aspektu na skórę męską, niż taka właśnie nadmorskość męskawa, kolońska, to nie. Ten zapach ma bardzo dużą cenę, nie wiem jak teraz, ale no niestety ja byłam bardzo rozczarowana. W ogóle dajcie znać, który z tych klimatów morze, las, ogród taki właśnie sentymentalny dzieciństwa, taki właśnie ogród owocowy, jakieś właśnie agresty, porzeczki, ścieporzeczki, rabarbary i tak dalej. Który z tych motywów, jeżeli któryś z nich jest, jest Wam najbliższy. Jeżeli któryś jest, może się już plączę przez to <laughs> bolące gardło, albo jaki Wy macie taki właśnie sentymentalny obraz, aurę, motyw zapachowy. No nic, ja jestem padnięta, gardło mnie boli, ale i tak muszę się zaraz zbierać, 9:00 muszę wychodzić. Mam dzisiaj dużo różnych spraw. No, chciałabym wyjść, no dobra, 9:09. Mam ten cudny unikat Micallefa. Przepięknym w ogóle takim minimalistycznym czarnym flakonie. Tylko powiem tak, kiedyś poznałam ten zapach, on był wtedy nowością w Quality Misela. Ten zapach sprawdzałam ja i jeszcze inne osoby, które były w Quality. Tam wtedy była pani Stanisława, pan Michał, generalnie to były jakieś, nie wiem, czy warsztaty, coś tam było, już nie pamiętam. W każdym razie, czy jakieś urodziny perfumerii i właśnie ten zapach, a moment, nie, pomieszałam. Na wszystkich skórach to było sprawdzam wtedy nowy zapach z Quality, ten zielony. Ale w międzyczasie to było nowością i też mniejsza ilość osób, ale sprawdzała ten zapach. I powiem szczerze, na mnie w ogóle byłam w szoku, bo to jest generalnie paczulowy zapach, taka paczula z głębią, z emocjami, z wilgocią, ale w ogóle nie powiedziała, że tutaj jest piżmowo, że jest kakaowo. Totalnie się tutaj z tymi akordami wskazanymi bym nie zgodziła.
Kwestiami, może bardziej tak. Dlatego, że ja w ogóle ten zapach odebrałam w kategorii morza, ale takiej aury, nie morza, wody i tak dalej, tylko takiej po prostu, człowiek by zamknął oczy i byłby po prostu z tym powietrzem, z tą wilgocią, z tą przestrzenią, z tym wszystkim. Dlatego ten zapach tak bardzo lubię, ale nuty w ogóle na to nie wskazują. Kakao, bursztyn, nie wiem, na mnie są totalnie to inne klimaty, ale zdaję sobie sprawę, że na kimś to może być paczula, która się wysłodzi. Natomiast dla mnie to też taki trochę sentyment. Niektóre właśnie paczule to dla mnie takie sentymenty. Volek de Rose, róże rozlane w piwnicy, Pandolfo, wilgociowa paczula Vicanto. Marka, która według mnie bardzo, w bardzo złą stronę poszła, ale Pandolfo są cudowne. Zobaczmy Pandolfo. One są też takie wilgociowe. Cudowny zapach. Wspominam o nim, więc dam do miniaturki może. Więc to jest... No i znowu, powiem szczerze, mastyks, żywice, bursztyn, w ogóle ja ten zapach totalnie inaczej odbieram. Więc jakby te nuty to jest abstrakcja. Abstrakcja totalna. To jest zapach pełen wilgoci. Dla mnie on nie jest drzewny, nie jest piżmowy. No po prostu wszystko inaczej. Wszystko inaczej. Ten zapach z nadmorskich mnie rozczarował. To miał być takie nadmorskie kadzidło, słodkawość. To już bardziej bym wskazała, ciekawsze są Squid, ale przede wszystkim dawna wersja Copal Azur, ale dawna wersja Aet de Venusta, które kiedyś miałam w małej ilości. I to jest takie właśnie kadzidło z solą, z niebieskością i można mieć też na uwadze ten zapach. To jest bardzo dobry zapach, aktualnie dostępny nadal L'Occitane. I tutaj jest takie też morskie, w stronę morskiego kadzidła. Mamy te nuty różne morskie, nadmorskie i tak dalej, z morza, nie z morza, drewno, sól, algi, nie algi, trawy morskie. Ale właśnie jest na takiej zasadzie jakby, nie, tak właśnie jak ten kopal, takie niebieskie, właśnie takie przeszycie. Także są jeszcze perełki. Nawet na rynku aktualnie dostępne właśnie L'Occitane. No myślę, że to warto wspomnieć, ten zapach. Ja go gdzieś cały czas mam na uwadze. A w ogóle z takich trochę nadmorskich, ale takich trochę nadmorsko-ziołowych zapachów skusiłam się w tej akcji promocyjnej w L'Erbolario, ale to będzie raczej dla Darka, na ten zapach. Zaraz pokażę, który. Muszę go namierzyć.
A w ogóle dwa nowe. Ciekawe, czy już są. O, chyba dzisiaj zahaczę <laughs> o El Erbolario, dlatego że miałeś dwa nowe, czy nawet trzy nowe zapachy. Właściwie końcem października. Ja mam kartę zniżkową, ale teraz szczerze mówiąc nie wiem, gdzie jest ta karta zniżkowa. Także tak sobie pozbierałam te rabaty. <laughs> Ale nie, chyba wiem, gdzie jest. No dobra, zaraz zobaczymy, czy ja namierzę. O, Periplo. Zresztą nawet kartonik, flakonik, wszystko na to wskazują. To jest taki zapach, który ma morskość, a jednocześnie te aspekty takiej roślinności, ziołowości nadmorskiej. W ogóle cudownym zapachem. No ale cena jest kosmiczna. Może się kiedyś skuszę, nie wiem. To jest zapach róż z miętą w takiej przestrzeni nadmorskiej. W takiej właśnie przestrzeni. Ja pamiętam, poznawałam ten zapach właśnie w takiej dedykowanej przestrzeni. Właśnie miałam próbkę, jak byliśmy nad morzem. No i pięknie to grało z wiatrem, z powietrzem, z przestrzenią, z świeżością. Cudowny zapach, chociaż cena jest kosmiczna, biorąc pod uwagę, że to jest taki właśnie świeży, aromatyczny, przestrzenny, różano, miętowo, morski, nadmorski. No. Ale może. W sumie takie bardziej mokre kamienie gdzieś nad morzem, ale bez soli, nad takim zimnym morzem, na piasku, to Archetipo i tego mam flakon. Archetipo Mentito Rosso. Właśnie morskie kadzidło, niebieskie kadzidło, <clears throat> jakieś takie właśnie kamienie z wilgocią. Tego typu kwestie to są takie dla mnie też niesamowicie sentymentalne.